W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O przeczysta lilio niewinności, drogi klejnocie ubóstwa, jasna gwiazdo świętości, chwalebny święty Antoni, który miałeś szczęście piastować na rękach boskie dzieciątko, oto ja, pełen nędzy wszelakiej, uciekam się do Ciebie, błagając, byś mię wziął w swoją opiekę. Jeśli potrzebujemy cudu czy łaski, Kościół Święty wzywa nas, byśmy się do Ciebie uciekali. Ufny więc w Twoją opiekę, błagam Cię, święty Antoni, racz mi wyprosić u Boga łaskę szczerego żalu za grzechy i łaskę miłowania Boga nade wszystko. Ufam, że za Twoją przyczyną zwyciężę wszystkich nieprzyjaciół swej duszy i będę służył Bogu, Ojcu najlepszemu, przez całe swe życie w świętości i sprawiedliwości, by potem z Tobą kochać i uwielbiać Go na wieki w niebie. Amen. Święty Antoni ze wszystkich cnót najbardziej ukochał czystość serca. Za największe zaś nieszczęście uważał grzech. Do tego stopnia go nienawidził, że całe swe życie poświęcił walce ze złem. Chciał niejako żarem swych słów wypalić grzech z serc ludzkich i zaprowadzić wszystkich na drogę cnoty i niewinności. Za wzorem świętego Antoniego unikaj i ty grzechu i żyj w niewinności. Staraj się też innych pociągnąć do świętości życia braterskim upomnieniem, a szczególnie dobrym przykładem. O święty Antoni, przecudna perło dziewictwa, jakże daleko mi do Twych wyżyn świętości. Ty pełen żarliwości o zbawienie dusz, postrachem byłeś piekła, a ja grzeszny i nędzny, dając bliźniemu zły przykład, sługą byłem szatana. Czuję, że grzech ten najstraszniejszy nieprzyjaciel mej duszy zgubi mnie na wieki. Jeśli Ty, o święty Antoni, nie wyprosisz mi u Boga łaski nienawiści grzechu i odwodzenia innych od niego. Amen.